Witajcie moi drodzy, tu Ola, a to jest imprezka w S K T V, hity na czasie. Dzisiaj będziemy się bawić naprawdę na grubasie w klubie Imperium w Bolesławcu. A dzisiaj gwiazda, powiem wam, że ta gwiazda to niesamowita gwiazda. A kto to taki? Już wam mówię. Adrian Harasim. Dokładnie tak, Harasim tutaj dzisiaj zagra. Ja oczywiście z nim porozmawiam. No i to jest chyba gwarancja, że będzie się działo, dlatego zostańcie z nami. Oglądacie imprezkę w S K T V, hity na czasie. Tego ziomeczka chyba nie trzeba przedstawiać. Siema Harasim.
Siema, musisz krzyczeć, bo cię nie słyszę.
Spokojnie, ja się trochę wyrobiłam. Jankes mnie nauczył, żeby krzyczeć, ale żeby się tak nie drzeć, wiesz?
A, tak, szczególnie Jankes się nie drze, tak.
Ale to jest sztuka. Słuchaj Harasim, czy ty nie uważasz, że prowadzisz takie piękne życie? Pracujesz w S K T V, a po godzinach sobie grasz w klubach?
Uważam. E, pracuję e, w S K T V, po godzinach gram w klubach, w takim jak tutaj. To naprawdę wielka przyjemność. Ja byłem tutaj e, dwa czy trzy lata temu, to wyglądało zupełnie inaczej.
Właśnie.
Właściciel tutaj przerobił wszystko dosłownie, wszystko. Zburzył wszystko, co było i wybudował na nowo i wygląda to teraz naprawdę dobrze.
A dwa lata temu też było tu tyle ludzi?
Tak, ludzie się nie zmieniają, oni chodzą ciągle do tego klubu, co by tutaj nie zrobić, podejrzewam, ale no on chciał podobno zrobić to trochę lepiej niż było, tak? Udało mu się z nawiązką.
No ja jestem w szoku, bo jesteśmy tutaj, godzina dwudziesta druga, a parkiet po prostu pełny.
Pełen, tak, to jest bardzo fajne. I to się fajnie gra dla takich ludzi, bo oni nawet jak zagram coś słabego, to i tak nie uciekną, bo trudno wyjść.
Nie, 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 to nie dlatego, bo oni cię kochają. I czegoś gdybyś nie zagrał, to oni i tak będą tańczyć, to jest tak.
I za to ja cię lubię, no.
No, dlatego. Ja cię przedstawiłam dzisiaj, że ty jesteś moim serdecznym przyjacielem, prawda, że tak jest?
Prawda, tak jest. Nawet swój samochód nazwałaś tak jak e, moje imię, no. Aduś, nazwała swój samochód Aduś. No mój tato mi mówi Aduś, nie?
Tak, Ale mój Aduś jest chory, a tobie życzę, żebyś zawsze był zdrowy.
Nie, ja ze mną wszystko dobrze akurat.
To wszystkiego dobrego i życzę ci miłego grania, Adrianku, mój kochany.
Nie dziękuję, Olu.
Moi drodzy, oglądacie program Imprezka w eska T V, hity na czasie. Na takiej imprezie to ja dawno nie byłam, no wszyscy po prostu szaleją zresztą, zobaczcie sami, a ja tańczę razem z nimi. Uuu! Ze mną dwie piękne klubowiczki, dziewczyny, przedstawcie się.
Ola! Aśka!
Ola, bardzo ładne imię.
Dziękuję.
Dziewczyny, jak się bawicie?
Świetnie!
Koleżanka też?
Pierwszy raz w Imperium, ale jest świetnie.
No to super, czyli na pewno tutaj wrócisz.
Na bank! Na następny weekend jesteśmy z powrotem.
A na co dzień czym się zajmujecie?
Do szkoły chodzimy, do liceum.
A koleżanka, jak nie imprezuje, to co robi?
Spędzam czas na trójce w Lwówku Śląskim. Pozdrawiam wszystkich z trójki.
Myślałam, że leżysz i pachniesz, bo to też jest taka czynność.
Tak.
Dziewczyny, no to chwilkę dla was, pozdrówcie swoich znajomych.
Wszystkie pozdrawiam wszystkich z klasy z Lwówka Śląskiego. No ja pozdrawiam jeszcze raz wszystkich z trójki i mojego chłopaka Jaja.
Dziękuję dziewczyny i idźcie się bawić. Oglądacie imprezkę w eska T V, hit na czasie. Ze mną rezydent klubu Imperium D J Złoty, witaj.
Cześć, witaj.
Mój drogi, ja nie wiem, czy ty wiesz, ale twój szef wyznaczył cię, żebyś to ty opowiedział nam coś o klubie Imperium.
Cieszę się bardzo.
Zostałeś wyznaczony, on chyba się trochę wstydził, co nie?
Może po prostu nie wie, co ma zajebistego w klubie.
A może nie wie, no to teraz czas dla ciebie, opowiedz nam coś ciekawego o tym klubie.
Świetne nagłośnienie, super światła, dobrze wyposażona konsoleta, dla D J co najważniejsze. Świetni ludzie, to chyba najważniejsze w tym klubie.
No i świetny rezydent, prawda?
Ja jestem skromny, ja tego nie mówiłem.
Okej, ale ja to potwierdzam. A coś na twój temat, jak się zaczęła twoja przygoda z muzyką?
Całkiem ciekawy, pierwszy komputer, P C, najpierw tworzenie, później granie. Od dziesięciu lat już się tym bawię, także kawałek czasu jest.
Dobra, to jako rezydent zaproś naszych wszystkich widzów do klubu Imperium i powiedz, w jakie dni można się tutaj bawić.
Moi kochani, zapraszam do Bolesławca, do klubu Imperium. Uwierzcie mi, każda noc spędzona tutaj jest świetna i będzie niezapomniana.
No to zapraszamy do Imperium.
Moi drodzy, oglądacie program Imprezka w S K T V, hit na czasie. Teraz jesteśmy na małej sali w klubie Imperium w Bolesławcu, ale to nie wszystko, bo tutaj jest jeszcze duża sala i tam bawi się chyba ze cztery razy więcej osób niż tutaj. Chodźcie na tą dużą salę, zobaczymy, co tam się teraz dzieje. Moi drodzy, oglądacie program Imprezka w S K T V, hit na czasie, a teraz przyszedł czas na konkurs. Do zgarnięcia dwie płytki, Jesień dwa tysiące dwanaście i Markus Schulz, a do tego dorzucamy gadżety prosto z klubu Imperium. A pytanie konkursowe jak zawsze bardzo proste. Uwaga, uwaga, kto zasiada w jury killerskiego karaoke? Jeżeli znacie poprawną odpowiedź, wyślijcie ją do nas na adres konkurs małpa s k kropka t v, a mi nie pozostaje nic innego, jak życzyć wam powodzenia. Oglądacie S K T V, hity na czasie, a to jest najlepsza imprezka. Tutaj tańczą piękne panie. Jak masz na imię?
Monika?
Monika, ty jesteś bardzo zwinna i wysportowana, bo złapałaś frisbee. Jak ci się to udało?
Koleżanka mi pomogła.
Koleżanka taka dobra, dałaś w prezencie?
Tak.
Okej, to ja mam dla ciebie prezent, w zamian możesz pozdrowić kogo tylko chcesz.
No to pozdrawiam oczywiście cały Chojnów oraz całą rodzinę.
No to pozdrowienia poleciały. Moi drodzy, oglądacie imprezkę w S K T V, hity na czasie. Ja wreszcie znalazłam dostojnych panów. Cześć!
Cześć.
Jak masz na imię?
Adam.
Adamie, powiedz mi, zdarza ci się czasami podrywać dziewczyny w dyskotece?
Nie. Przyszliśmy się zabawić.
Tylko zabawić? A jakbyś miał jakąś poderwać, to co byś jej powiedział? Na przykład jak nie miałbyś poderwać.
To tajemnica.
Dobra, tajemnica, okej, kolega dobrze wybrnął. A tu kolega jak ma na imię?
Piotrek.
Piotrek, ty chyba dużo chodzisz na siłownię.
Ćwiczę w domu.
Siedzisz w domu, ale ćwiczysz w domu, tak?
No ćwiczę, no to trzeba robić.
A, a dałbyś radę jedną ręką mnie podnieść?
No pewnie.
No to dajesz. No to dajesz!
Jedną ręką?
Jedną ręką.
Słuchajcie, jak powiedział, tak zrobił, dziękuję! Moi drodzy, imprezka w klubie Imperium w Bolesławcu niestety dla mnie się już kończy. Muszę stąd spadać, żeby być rzeźka dla was na program Hot Plota. Ale zobaczcie jeszcze raz, jak tutaj się wszyscy teraz bawią. No i zostawiam was nie tylko z klubem Imperium, ale także z Adrianem Harasimem, który rewelacyjnie gra. Pa!
Słuchajcie, najwyższy czas na kolejne prezenty. Kto ma ochotę, łapa w górę, będę rzucał.